Przygotowujący się do nowego pierwszoligowego sezonu szczypiorniści MKS-u rozegrali dwa sparingi w ramach turnieju o Puchar Prezesa swojego klubu. W pierwszym meczu wielunianie pokonali drugoligowy Wiret Zawiercie 23-19, a w spotkaniu o pierwsze miejsce wygrali z MTS-em Chrzanów 22-20. Przed meczem finałowym z udziałem gospodarzy i chrzanowian w hali Wosir odbył się mecz o trzecie miejsce, w którym KSPR Końskie wygrał z Zawierciem 25-23, a wcześniej Końskie przegrało z Chrzanowem 21-28.
Gratuluję, panie trenerze, zwycięstwa w turnieju. Co takie łatwe nie jest, bo jak pamiętałem, przed rokiem chyba Nilana wygrała po bramce w ostatnich sekundach. No ale wiadomo, stereotypy rządzą ocenami takich turniejów, że wynik nie jest najważniejszy, tylko jak przebiegają przygotowania, czy jesteś zadowolony z formy drużyny na tym etapie przygotowań? Co ten turniej pokazał, co ci daje?
No cóż, na pewno dużo materiału takiego poglądowego, gdzie będziemy mogli zobaczyć na wideo, mam nadzieję, nasze błędy. Więc na pewno jest dużo do zrobienia. Jeszcze wiele elementów nie funkcjonuje tak, jakbyśmy chcieli, zarówno w obronie, jak i w ataku. No cóż, no, jeżeli się wygrywa mecze, no to chyba trzeba się cieszyć z tego i myślę, że na tą chwilę no, nie możemy mieć jakichś większych do siebie zastrzeżeń. Na ten etap przygotowań myślę, że to wszystko jakoś tam się pozytywnie układa.
Podobne były do siebie pod tym względem, że początek czy pierwsze połowy należały do przeciwników, to z czego należy się bardziej cieszyć czy ubolewać, że inicjatywa na początku należy do przeciwnika, czy że potrafimy właśnie w takich sytuacjach, w których się na początku nie układa, potrafimy z nich wyjść i krok po kroczku właśnie odrabiać straty i zwyciężyć ostatecznie.
No, akurat tak się może ułożyło tym razem, a ja bym był zadowolony, gdyby nam się każdy mecz układał od początku, ale wiadomo, że to jest sport i tutaj wystarczy zdobyć serię kilku bramek i z drużyny, która prowadzi w meczu, zaczynamy przegrywać lub odwrotnie, więc no tutaj nie ma to jakiegoś wielkiego znaczenia dla mnie.
Dość dużo zmian kadrowych przed tym sezonem dokonało się w twoim zespole. No nie ukrywamy, że najbardziej obawialiśmy się o ubytek, jeśli chodzi o bramkę. Jak teraz oceniasz pozycję między słupkami w zespole MKS?
No cóż, no na pewno odejście Mikołaja jest dużym osłabieniem drużyny, aczkolwiek myślę, że ci bramkarze, którzy są obecnie, wypełnią jakoś tą lukę. Mam nadzieję, że jak najlepiej, najskuteczniej. I ta nasza gra będzie na jakimś tam przyzwoitym poziomie. Zresztą próbkę dzisiaj dał choćby Patryk Jędrzejewski, próbkę tych swoich umiejętności, więc myślę, że z jego występu jak najbardziej możemy być zadowoleni. Kilka razy też pokazał się z fajnej Fajnie pokazał się Sebastian Ziemiński, który też w kilku dynamicznych akcjach, mam nadzieję, że dał próbkę swoich umiejętności.
Jak oceniasz tych juniorów sprzed dwóch sezonów, można powiedzieć, pierwszo-drugorocznych seniorów, którzy w poprzednim sezonie tak szerzej zaczęli atakować pierwszy skład, gdy zmusiły cię kontuzje w rewanżach, a teraz już mogłeś im w takim turnieju udać pograć więcej. Czy myślisz, że oni będą teraz stanowić większą wartość dodaną w zespołu?
No, trudno po tych dwóch meczach wyrokować, kto będzie się dobrze prezentował w sezonie. Chciałbym oczywiście, żeby każdy, który wchodzi, zawodnik wspierał drużynę i żeby ta jakość gry drużyny całej nie traciła na wartości. To jest wszystko w ich rękach. Każdy dostaje taką samą ilość czasu na boisku i ma możliwość pokazania się. I w zależności od tego, jak się pokażą w tych pozostałych grach kontrolnych, będzie zależało, czy będą mniej lub bardziej wykorzystani, czy też zmusi nas do tego gdzieś tam sytuacja, prawda?
2 tygodnie przygotowań, za właściwie półtora, bo długi weekend był i trzeba było <laughs> dać chłopakom wolne. Jak dalej będą przebiegać przygotowania i jakie gry kontrolne jeszcze czekają twoich podopiecznych?
No, w przyszłym tygodniu na hali trenujemy 4 razy, do tego siłownia. Oczywiście w przyszłym tygodniu też jedziemy na turniej do Chrzanowa, gdzie zagramy też 3 mecze, więc tego grania będzie dość dużo w tym tygodniu. W kolejnych tygodniach już w związku z tym, że już rozpoczyna się okres szkolny, więc przechodzimy na 3 treningi i do tego będziemy grać jeszcze w każdym tygodniu. W pierwszym i drugim tygodniu września będziemy grać sparingi. W pierwszym tygodniu z Anilaną u siebie w czwartek o godzinie 19:30, a w kolejnym tygodniu jedziemy do Gorzyc Wielkich i tam z drugą ligą, z naszymi byłymi zawodnikami Dutkiewiczami będziemy grać.
Kiedy startuje? Ja wiem, ale powiedz to ty <laughs> telewidzom, kiedy startuje pierwsza liga, kto na początek i gdzie gramy?
Oczywiście trzeci tydzień, trzecia sobota września, spotykamy się tutaj u nas na hali, gramy pierwszy mecz z Beniaminkiem Obornikami Śląskimi. No i cóż, no oczywiście zarówno myślę, że Beniaminek będzie się chciał z jak najlepszej strony pokazać, ale myślę, że my też będziemy chcieli wykorzystać atut własnej hali.
I zapraszamy kibiców na ten i na kolejne mecze w hali WOSiR. Dziękuję.